Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a to nie jest taki zwyczajny odcinek, bo to jest specjal na 500 subskrypcji. Jak widzicie, tu była taka oferta na 255 klejnotów i ją kupiłem. Mam 300 gemów i mogę kupić legendarnego skina jakiegoś, na przykład takiego kruka lub takiego kolta, ale mogę też kupić kolejne jajka. Więc w sumie właśnie nie wiem, co tutaj kupić. Może jeszcze kupię tego skina, ale to chwila, ten. Ja dałem, żebym tak dałem. No to może. Ale nie, no to może go kupię, ale to nie na odcinku, bo to muszę ten wysłać prośbę do. No to tam to za dużo tego zachodu, żeby to na odcinku robić. Więc ten. I właśnie się zastanawiam, czy kupować jakiegoś legendarnego skina, czy jakieś jajka, ale myślę, że jajka, bo legendarnego skina to w sumie mogę kupić, no ale jajka zawsze tak lepiej, bo taki opening. Może trafię jakieś legendarne. O, mutacja, mutacja i dzisiaj trochę tych jajek sobie twarzy. To kruka! Tak jest! Dobrze, ona jest dobra, bardzo rzadkie, epickie, mityczne i skin! Ten, Koziu Bas! No nie, w sumie bez sensu dałem wyposaż, bo mam tego z karnetu lepszego. O, mutacja, mutacja i Stu, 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 proszę, Stu, Tik! To też dobra mutacja w sumie. Też jest dobra mutacja, bo Tik to mu te trzy głowy, o, mityczny! Tak powoli staram się i... Aj! Ale... A, 200 blisko. Ale dobra. Zaraz, zaraz. Sobie te mutacje jeszcze na tym specjalu przetestuję. Ale dam kruka tu zmutowanego. Dobra, a teraz może jeszcze jedne jajka. I będę testował te mutacje, które trafiłem, czyli do Tika i do Kruka na razie. Ale pewnie będzie ich więcej, bo no właśnie, kolejna mutacja. I mamy do El Primo. Okej, więcej zadaję, więcej ten. Mamy tak szybko. Też ten, bardzo rzadki, mutacja do Hanka. I słabo. Nie, mi jakoś z tych jajek nic nie leci oprócz tych mutacji. Rose. Okej. Nie, co tu widzicie, to dwa gemy mi brakują. Dwa gemy. Dwa gemy, ja nie mogę. Dwa gemy. A to się nie da zyskać gemów. Dobra. Ale teraz przetestujmy te wszystkie mutacje. Najpierw do kruka. Zobaczymy.
Dwa gemy mi brakują do następnego tamtego. Uwaga, zacznijmy tutaj prawie każdą mutację oprócz Edgara i chyba tego Leona. Choć to jest fajne, że to się wraca. To tak trochę... A ten Colt ogólnie... Colt ma też fajną, bo może se niszczyć. Dobra. Trzeba uważać. Nie. Co myśmy zrobili? A to jeszcze jest 25 ranga. Może trochę stracona, ale i tak wysoko. Nie chcę, ja chcę żyć. No i zginąłem. Ha, no już przegraliśmy. Nie no, fajnie, fajnie. Super, super. Minus 8. A dobra, nie no, dwóch gemów mi brakuje, chociaż w sumie... Czekajcie, może jest coś innego. 147 gemów. Skin do Otisa jest. Tutaj to nie kupię, bo nie mam dwóch klejnotów. Więc no fajnie. A zobaczmy, tutaj jakiś skin. Ten do Tary jest fajny. W sumie równie dobrze mogłem kupić sobie Leona wcześniej. Ale ja nie chcę go kupować, bo mi chodzi o to, że jak jutro wyjdzie Lily, to ją od razu będę miał. Za 11 godzin. Ona będzie dobra. Ale dobra. No to spróbujmy może teraz te inne mutacje. Do kogo? Do El Primo to było? No, dobra. Weźmy tak na razie, zobaczmy. Z tą mutacją El Primo ma być szybszy, więcej zadawać i mieć więcej HP. No ma więcej HP. O, jeszcze z botami gramy, więc w sumie fajnie. Dobra. To się nie zniszczy, bo tam to się nie niszczy. Ale dobra, no co już wygraliśmy raczej to, bo to boty. Ale no... Tak czy siak, no jest szybszy, to na pewno widać. Siup, kup, hop. Dobra. I 2-0, git, szybko stestowane. Nawet zwycięstwem. Hops, może teraz, kto tam był jeszcze? Rosa na pewno była. Jest tutaj. O co tutaj chodzi?
A tu Rosa przywołuje krzaki wokół siebie podczas używania mocnego materiału. A to, że to jest to, dobra. No to zobaczymy, a później Tik, oj, Tikiem, to ja może na nim wbiję trochę pucharków, bo on ma takiego fajnego. Tylko szkoda, że na solo to nie działa. Znaczy, no wiem, że Tik na solo nie jest najlepszy. Ale ja lubię. O, ho, ho, gościu ma tego skina i ma hypercharge'a do tego gościa. Dobra. Nie, nie zdążyłem spróbować mutacji, bo zginąłem, zanim ulta użyłem. Ale mam ulta? Jeszcze mam. Zobaczmy. Uuu. Ej, fajne to. Chyba trzeba to szybko, zanim nas zabije. Okej. A mam to spowolnienie. No, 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 no. No, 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 no. Dobra. Gięcie. Co? Jak? Ja nie mogę. Jak to weszło? Siema, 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 siema. Siema, podaj. Czu. Szybkie krzaczki. A, ściągnęło mnie. Ciup. A, dobra. Ja nie mogę. Jeszcze my to przegramy z tymi botami. O, gość ma hypercharge, muszę to zobaczyć, jak się odpali. Odpal się. No, odpal się, proszę. Odpal hypercharge'a. Dobra, gol. Chcę zobaczyć, jak tego Gilla wygląda. Odpal hypercharge'a. Uhu, ale to fajnie wygląda. <laughs> Ale wielki. Podaj. Tak, dostałem. Bym, gol. No i łatwo, łatwo. Kolejna mutacja fajna, ale teraz Tik. To on będzie trochę grany, znaczy wbijany. Chwila, Tik, tutaj Tik, hop. Dajmy tą. Tylko który to gadżet? 6 min albo to, dobra, dobiorę to. Dobra. Lecimy. A teraz złote dzisiaj są fajne skiny na przykład za 6 zł, ale ten mi się aż tak nie podoba, ale jak będzie mi się jakiś tak bardziej podobał, to może, kto wie, czy nie kupię. Ciekawe, czy to boty, czy zwykli ludzie, bo nie zdążyłem zobaczyć. Ech, mają mutację, to chyba nie.
Dobra, ja tu w nich próbuję rzucać, ale ten Poco z mutacją to on jest po prostu mocny, ale patrzcie to. Siup. Nie, wszystkich pokonali, ale trzech ich jest. Ja chciałem mieć tą mutację do Stu. Co, on se na zadymę podleci do piłki, wykopie, podjedzie do niej, wykopie, podjedzie i strzeli gola. Cium. Chodźcie, chodźcie ze mną. Giniesz, giniesz, giniesz. Okej. Już tam Poco zginął. O, kolejny ulcik. Jak miło. Czum. Czym, czym. Bye, bye. Jak milutko. Hop, hop. Hop. Dobra. Trzeba nabić tego ulta i lecimy. Okej, no trochę dostali. Nie powiem, że nie. Okej. No już po nas. Chociaż w sumie my wygrywamy. Aby ten Buzz tam wszedł. No wchodźcie, wchodźcie. Bo nie mogą nas wyprzedzić. Dobra, łowy. Pomóżcie mu. Tak jest. Dawaj. Nie, co jest 1%. Ale dobra, tak to było całkiem nieźle. 8-6. Było całkiem nieźle, tylko no 1% przegraliśmy. Kto tam jeszcze był? Do Hanka trafiłem. Hank, Hank na zadymkę. On będzie mocny teraz. Bo jeżeli na przykład będzie ktoś we mnie spamił, to też będzie automatycznie dostawał obrażenia. Hi, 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 ha. Ale ten Kruk ma fajną mutację, tylko nie ma fajnych mapek. Czy no, niby w sumie tam bym mógł spróbować zagrać na tej gorącej strefie. Rób się bańka, rób. Puu! Ja myślałem, że gościu zginie. Ale dobre. Cium! Ha. Porobiłem gościa Hankiem. <laughs> Puu! Dobra. O, dostałem. Ale gola strzeliliśmy, tak czy siak. Więc good, good, good. Puu.
Tak jest. Porobieni zostali oni. Cium! Nie macie. <laughs> A tym Hankiem się śmiesznie gra. A, no i łatwo. Siup. A, jeszcze gwiazdą gry zostałem. Co tam? Ktoś jeszcze był? Chyba nie. Do tego miałem wcześniej. Tu nie ma. Tego miałem wcześniej. Do tego już przetestowałem. Dobra, spróbuję jeszcze tym krukiem tutaj. Zobaczę, jak tam z czasem. No dobra, no to tak ten, jak to się nazywa? Ten special, on no nie będzie taki jak długi jak odcinek, a szkoda, że mi tego od tych dwóch gemów brakuje. Wiem, że mogę kupić legendarnego skina, no ale po co? Znaczy, no niby fajnie, no ale no, nie chciałem. Siema. Giniesz. Dobra. Ten Brock ma fajną mutację. Ma podwójne strzały normalnie, a ten gościu to nie wiem, co w ogóle robi. Czy coś tam zabija, ale no nie wiem, czemu on tam nie wchodzi. Tylko tymi strzałami z mutacją ma ich po prostu podwójne strzały. Ginie. Ten gościu po prostu sobie wspamia te wszystkie, jak to się nazywa. Dobra, lecimy w nich, dawajcie. A, dobra, porobieni. Dobra, mamy remis w procentach, nawet trochę na plus jesteśmy. Ja tu już pomagam, już pomagam. Okej, ja już ginę. Żartowałem. Dobra, giniesz, ha. O, dobra, nie ma was. Rozjeżdżani jesteście, a gościu się przestraszył. O, już mam ulta. Znaczy, nie ulta, tylko hypercharge'a. Hypercharge. Dobra. Tutaj dostali trochę, ale <laughs> ten gościu ma 31 HP i dalej spami. Dobra. Dobra, patrzcie, jak to się robi. Szrub, szrub, nie macie. Szrub, szrub, nie macie. Dobra, łatwo. Lecimy.
Czym nie macie? Tamtego też nie ma chyba. Powinien zginąć. No, zginął. Tylko nie ode mnie, ale no trudno, dużo mu zadałem. No i wygraliśmy. No i łatwo. Dobra. To będzie wszystko w tym specjalu. Dziękuję wam za 500 subów i oby rosło to dalej. Dalej i dalej. No tak po prostu. No ale dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i dziękuję za 500 subskrypcji. Cześć!